Idealny ryż do sushi. Na 8 wałków potrzebujesz 500 g ryżu. Ryż zalej wodą i odstaw go na 10 minut. Po tym czasie przepłucz go 3 razy. I po trzykrotnym przepłukaniu zalej go taką samą ilością wody, co dałeś ryżu, czyli 1 do 1. Koniecznie gotuj go pod szczelną przykrywką i ustaw mały ogień. Gotuj to zagotowania, a następnie wyłącz palnik na 10 minut, trzymaj go dalej pod przykryciem. Po tym czasie cała woda została wchłonięta w ryż i jest idealny do sushi. Teraz czas na zaprawę do ryżu. Na 100 gramów potrzebujesz jedną łyżkę octu ryżowego, czyli w moim przypadku będzie 5. Na 100 gramów ryżu wychodzi pół łyżeczki cukru. W moim przypadku jest to 2,5. Na 100 gramów ryżu dodaj szczyptę soli, u mnie jest to pół łyżeczki. Wymieszaj wszystko na wolnym ogniu. Zaprawę dodaj do ryżu i jest idealny przepis na ryż do sushi. Po więcej filmów zapraszam na kanał Fitdarecki. Yo!